Jaki jest największy kosmiczny event Marvela? Zanim udzielę odpowiedzi na to pytanie, nie zapomnij mnie zaobserwować. Choć jest wiele wydarzeń aspirujących do tego tytułu, to osobiście uważam, że takim największym eventem mogłaby być spokojnie fala anihilacji opisana w trzech tomach komiksowych. Annihilus, władca strefy negatywnej, uosobienie śmierci oraz przeciwnik wszelkiego życia, postanawia na czele ogromnej armady najechać dobrze nam znany wszechświat. W pierwszych kilku godzinach niszczy on potężne więzienie Kyln znajdujące się na skraju wszechświata, eksterminuje praktycznie cały Korpus Nova, a wraz z postępem swojej inwazji doprowadza do upadku potężnego Imperium Skrulli. W wyniku tego ataku wiele cywilizacji z całego wszechświata zostało całkowicie zniszczonych. Niewiele brakowało również, aby Imperium Kree upadło, a zaraz po nim Ziemia. Komiksy te podzielone są na kilka pomniejszych części, gdzie w każdej z nich towarzyszymy innemu bohaterowi, do których należy między innymi ostatni członek Korpusu Nova, Richard Rider, Drax, Ronan Oskarżyciel, jak i również Silver Surfer. Zagrożenie ze strony Annihilusa było tak wielkie, że sam Thanos dla niego pracował, a do powstrzymania całej fali anihilacji konieczna była pomoc jednych z najpotężniejszych istot w całej wszechświecie. Osobiście uważam, że było to dużo większe zagrożenie niż sam Thanos z rękawicą nieskończoności z jednego prostego powodu. Thanos dążył do tego, aby pozbyć się połowy życia we wszechświecie, natomiast sam Annihilus dążył do całkowitej eksterminacji. Ostatecznie fala anihilacji doprowadziła do całkowitej zmiany statusu quo w świecie Marvela, którego już nie dało się cofnąć, zaś o samej fali wspomina się do dziś w niejednym komiksie. Dajcie znać, jaki waszym zdaniem jest największy kosmiczny event Marvela oraz dlaczego.